Cześć, z tej strony dyziopianka 12, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak naprawdę to jest pierwszy, ale też kolejny, bo jesteśmy w nowej serii. Jeszcze nie wiem, jaka nazwa, ale w tytule będziecie mieli nazwę i już po prostu tą nazwę będę się witał z wami z tą nazwą od następnego odcinka, bo nagrywam to tak na szybko i po prostu ta nazwa będzie jeszcze wymyślona. Ale no mieszkam tutaj sobie z sąsiadem. Jadę teraz ze sklepu, wracam, znaczy nie ze sklepu, tylko z... O, tutaj wam coś pokażę. Kupiłem wersalkę, kanapę. Kupiłem ją u takiego gościa. Tanio sprzedawał, a akurat ostatnio nam nasza się rozklekotała i trzeba było wyrzucić. No, pieniędzy nie mamy za dużo. Mieszkamy tak obok siebie, bo mamy dwa gospodarstwa, jedno po dziadku, a drugie po prostu kupiliśmy za pieniądze, które tam dostaliśmy w spadku i jeszcze parę rzeczy. Ja mieszkam w tym domku białym, a tutaj mieszka mój kuzyn, bo to jest mój kuzyn. Tutaj sobie otworzę. Z kuzynem. Oj, coś wali. Coś się dzieje. O nie, zleciała mi wersalka. A nie jest. Dobra, zaparkuję. Gdzie on tak wali? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Kurwa mać!
Gdzie ty jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Kurwa tu.
Gdzie? A tu jesteś. Gdzie ty byłeś?
O tutaj, kurde, reperuję.
Co ty reperujesz?
Tutaj, no sufit, kurde, się zawalił przed chwilą, kurde, połatałem.
O, widzę tutaj.
Połatałem i kurde, trzeba było jakoś działać.
No.
No.
I co dzisiaj robimy? Jedziemy na pole? A, najpierw, bo zobacz, mam takie GoPro na tym, na głowie, zobacz.
No to, no siewy dzisiaj. To jak to ty masz jakiś, kurde, sobie coś zawiesił na głowę i...
Na youtubery to idzie. Zobacz, jaką tą kanapę przywiozłem.
Jaki... O kurde, ale fajna kanapa.
<laughs> Taka zielona. Ja ją zdejmę tutaj, postawię, niech stoi.
Dobra, dobra. Załaduję, czekaj, załaduję ją tutaj. I później ją wyniesiemy do domu.
Tu ją postawię na razie. O, usiądę sobie na niej.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Tutaj mamy dwa Ursusy Zetora, 521, 5211.
Ja już mam coś. A masz siewnik przygotowany? Ja mam.
Gdzieś jest, chyba tam, tam z tyłu gospodarki, tak myślę. Zaraz sobie zobaczę.
A, tutaj jest jakiś pług, no.
Tylko jedną tutaj rzecz muszę zrobić na tej kamerce.
Dobra, ja sieję tym Ursusikiem bez kabiny.
Dobra. Tutaj jest jeden Ursusik z turem.
Kurwa. Odpalił bez zarzutów.
Tutaj jest Ursusik drugi. A mamy jednego Poloneza.
Flaszek? A chodź pokażesz tutaj flaszeczkę. Chodź pokażesz tu flaszeczkę, kurde. Flaszeczka jest.
Ale żeś sobie kupił. Dobra.
No kurde, schowana przed kierownikiem.
A mamy ten? Mamy nasiona?
To?
Czy nasiona mamy? Ja jadę Zetorem.
No, mamy gdzieś tam schowane.
Okej, zaraz sobie załadujemy.
Tam przyśniesz, kurde, na tych kamerkach, jak ja mam swój siewnik.
A ja wiem, gdzie jest, tam u góry, tam. Trzeba po drabinie wejść, ja to nie będę tego...
No.
Ostatnio wszedłem i się zrąbałem z drabiny.
Dobra.
Dobra. To ja robię cięcie na tych kamerkach i. No i się widzimy zaraz. Dobra.
Kurwa, sypie.
Już jest tutaj załadowane, u mnie zobaczcie.
Lecimy.
I tutaj kozyna też. Ja sobie zdążyłem do domu tosta zrobić.
O! No.
Więc jak będę jadł, to się nie ten.
Dobra, tutaj o.
Dobra, to jedziemy.
Ładnie wyrównane, można zamykać.
Oj. Ja tu zamknę.
Zamykam tu.
Czekajcie, otworzę, zamknę, bo się nie chce.
Hop.
O, cyk. Dobra.
Kurde, jaka ma nowy ten siewnik jakiś. Ja to mam jakiegoś starego dziada, kurwa.
No to jest ten, co nam dali razem z tym gospodarstwem, co żeśmy kupili. Jedziemy na to pole tutaj po prawej?
A. No tak, zacznijmy od tego.
Dobra. Uwaga, żebyś się nie zakopał.
Ja tu się nie zakopię, kurde. Ja mam się zakopać.
Tak, i zaraz będzie.
Fajnie.
Wyciągaj, jedź po hola.
Jesteś na tej krótkofalówce, kurde?
Halo.
O, i git.
No. I ten.
O, to ja tutaj będę robił to pole tu.
Zaraz będzie dzwoń po znaczy jedź po hola.
Nie będzie.
O, właśnie o tym mówię, że jem sobie.
Ja tutaj robię to pole.
Dobra. Oj! Wjechałem ci trochę. A, to nic się nie stało. Da spokojnie. Radia nie ma w tym Zetorze.
No, kurde. No, bo stary, kurde. Trzeba, kurde, jak ja bym kiedyś pojeździł na jakiejś nowej maszynie, kurde. Same stare machiny, kurde, mamy. Ja pierdzielę.
No, trzeba by było zarobić, ale nie, też nie ma, wiesz, takiego źródła dochodu.
Kurde.
Tak naprawdę to jak coś robimy tutaj na farmie, to jak coś robimy na polu, to później pieniądze idą z tego na paliwo, na nasiona, na jedzenie i tak naprawdę to nic nie zostaje na nowe ciągniki.
No. A słyszałeś w ogóle a słyszałeś w ogóle o tych nowych, tych jakichś, kurde, popularnych Jupiterach? Nazywają się jakiś chyba Kuba i Bartek.
No, oni jeżdżą, bo oni mają takie te Fendormy, BM-ki, jakieś tam Mercedesy.
No.
Na dużym gospodarstwie jeżdżą te. A. I to się powodzi w życiu. Nie tak jak nam.
No.
A wiesz, o czym myślałem?
Kurde, o co tu chodzi, kurwa?
<laughs> Co, ci coś nie idzie?
Kurde, gówniane jakieś.
Trzeba też będzie opornik kiedy wywieźć.
Kurde. Dobra, weź tam to dokończ, a ja idę od drugiej strony robić.
Znaczy szambo. Rób.
Kurde, ta orka poza tymi Jupiterami, kurde, to tak długo się robiło tymi dwuskibowymi pługami, że kurde,
Kurczę, co jest? Wyłączyło się.
co się wyłączyło?
No właśnie o tym mówię, że robię pole i się wyłączam w trakcie robienia pola, no te.
Może na tych Jupiterach zarobimy coś.
No może jak zarobimy, to coś kupimy, no. Trzeba by było, nie wiem, co byś chciał, jakiegoś Johna Deere'a może nowego.
Tam ty to się znasz, kurde, na tych youtuberach, kurde, jakichś sprzętach, kurde.
Już na sprzęt właśnie też ostatnie pieniądze ostatnio wydaliśmy. Na ten GoPro.
No, ty jakiś GoPro, kurde, kupujesz, a to my tu mamy, kurde, kryzys normalnie.
<laughs> Wiesz co? Ważne, że maszyny nie działają, to najważniejsze.
Niby tak. Co jest, kurwa?
Co jest?
Zgasł mi.
No o tym mówię, no.
A tam paliwo tankowałem. Cześć, przychodzę do was z przyszłości. Tutaj będziecie mieli timelapsa. Troszeczkę przyspieszony czas, bo tutaj już taka nuda była na tym polu. Dlatego chcę wam skrócić tą nudę, tak że tak powiem. Dobra, więc widzimy i jakieś tam najlepsze akcje będziecie mieli po prostu pokazane. Nie chcę odpalić?
No nie odpala.
Weź mu tam kopnij w silnik, może się odpali.
Czekaj. Kurwa. On nie odpala.
O nie no, poczekaj.
Tutaj kurde coś. Tutaj jeszcze jedno tutaj jest na prawo, co nie?
Ale ja chcę ci coś pokazać, bo miałem ostatnio taki pomysł mi przyszedł. Gdzie ty jesteś? Dobra, to pole możemy najeść po prostu już sobie.
Ty od drugiej strony, od drugiej strony podejdź.
Zgaś silnik. Zaraz, zaraz, zgaś silnik. I chodź ci coś pokażę.
No.
Chodź, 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 chodź. Miałem super pomysł mi przyszedł do głowy. Tylko że to... O, zobacz, sąsiad tutaj ma... Zarosło mu troszeczkę.
Patryk Patolski to był jest, kurde. On to ma patologię wszędzie, jak Patolski.
Dobra, tutaj jest nasza łąka, prawda?
No i tu. No.
<clears throat> Miałem pomysł, żeby wyciąć to drzewo, to wyburzyć, a iść z tym w ogóle. Albo nie, tego nie wyburzać.
Kurwa.
To wyjąć, to w ogóle wywalić. To wyciąć.
Ale tego nie... Ale tu szambo jest, ty tego nie wywalisz.
Wiesz co? Ale miałem pomysł, żeby przeprowadzić do tamtego do tej rury tam drugiej. To szambo.
A nie łatwiej ci będzie po prostu wywalić te tutaj drzewa dwa?
Albo wywalić te drzewa dwa i tutaj ogrodzić, odtąd gdzieś i tutaj tak. I tu przedłużyć gospodarstwo kiedyś.
Na razie nie... Kurde, na razie nie mamy pieniędzy. Co ty w ogóle gadasz?
No niby tak. Znaczy, no.
Kurde. Wymyślają, kurde.
Ale masz koszulę. A kiedy ty u fryzjera byłeś, że się prawie na łyso obciąłeś?
Dzisiaj.
A, no to... Ale...
Ja obstrzygłem sam.
<laughs> Obszczyk. Obszczyk się i... Też gada. Oj. Tak. Ja ostatnio ich oglądałem i tam mi po prostu jakiś ten...
Dobra, czekaj.
Jakiś bogaty po prostu ten. A, co. I jakiś bogaty Gracjany powiedział im, że da im jakieś rzeczy i im dawał za darmo, to jest też. Przecież w życiu za darmo nic nie ma, pewnie. Pewnie to oni nielegalne biznesy dla niego robią na pewno.
Ja tam...
Skąd tyle pieniędzy na wsi, jak się mieszka?
Oni tu pewnie wszystko kłamią. Czekaj, ja flaszki się muszę napić, takie problemy.
Oni na 100% po prostu, nie wiem, sprzedają jakieś nielegalne rzeczy. Tak nie powinno być. Dobra, przejechałem. Cyk. Cyk.
Jak ja zadzwonię po Miecia, to oni się nawet nie pozbierają, kurde.
<laughs> Wiecie, to wszystkich załatwi.
No kurde, on to jest ten, wierny fan Spacona.
To jest Space.
Taki jego najlepszy kolega i gangster.
A, ten tutaj, poczekaj, Żalna obok.
Z blok ekipy.
A jeszcze jest taki mięśniak z Żalna tutaj obok.
Ło! Siewnik ci się wrąbałem.
Oj, oj, oj.
Ło! Dobra, kurwa, robota złota.
Kojarzysz tego? Adriana Nowaka z Żalna. On co miesiąc kupuje co miesiąc kupuje zakupy, on robi sobie zapasy na miesiąc. I dwa bułki kupuje.
No, dobra. To chyba wszystko, co nie?
Jest jeszcze to pole tutaj.
Tutaj to?
Tak, ale do tego nie, możemy dziś teraz nie robić. Tak naprawdę.
Nie no, dobra, robimy, kurwa.
A to my wszystko żeśmy na pszenicę zasiali?
Ło, kurde, ło!
A my te siewy to nie za późno.
My pszenicę, tak, jo.
<laughs>
Jo.
Joło.
Dobra, jadymy, robimy.
Robi się to?
Nie!
Co kurwa nie?
O nie, opuściłeś.
A, zapomniałem.
Ty to śmieszny gość jesteś. Niezłe z ciebie ziółko.
Jakie ziółko, kurwa.
<laughs>
Ziółko, ja ci zaraz zrobię ziółko, kurde.
La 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 la.
Trili la la bum.
Sz, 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 sz.
No co tak, kurde, tym szujesz tak?
<laughs> Spokojnie, młody.
Kurwa, zaraz wezmę kolejnego łyka wódki i się wkurzę, kurwa.
Spokojnie, młody. Oj, komuś na polewie. Ha, dobra, nic mu nie będzie.
Kurde, spadaj tym orłem mi stąd.
Co?
A kurwa, jakiś orzeł mi tutaj wylądował.
Ja, wiesz co, ty chyba troszeczkę już...
Łocie, panie.
Oj, oj, oj. A...
Chodź tutaj na chwilę. Weź te kamerki wyłącz, kurde.
No.
Chodź.
Czekaj. Tutaj on powiedział, <clears throat> że chce ode mnie, że chce ode mnie, żebym mu pojechał później do sklepu i kupił mu tam jeszcze wódki. Ale ja mu powiedziałem, że nie i już się zachowywał, jakby już był troszkę, wiecie, już mu jest z nim źle. Zaraz, zaraz będzie gadał głupoty.
Pewnie. Kurczę, zaraz mu muszę zabrać kluczyki, żeby nie jeździł tym Ursusem, bo wyjedzie na ulicę i ludzi będzie wjeżdżał. Czego bym nie chciał. Później problemy z policją i to jeszcze nas dobije. Jesteś? Halo?
Jao!
<laughs> To o tym mówię. I co z butelką?
Co?
Co z butelką?
Jaką butelką?
<laughs> To już jej nie ma dawno.
Co?
No butelką.
Jaką butelką?
Flochą.
A, no to ja mam.
<laughs> Ale już <laughs> pustą czy pełną jeszcze?
Nie wiem. Co się śmiejesz, kurwa?
<laughs> Nie ma.
Zajebać ci kopa?
Nie.
No. Zadzwonię zaraz po miecia i będzie koniec imprezy. Żadna osiemnastka.
Koniec. A pamiętasz jak ten chłopulek, jak on się nazywał? Nie pamiętam. Sobie imprezę zorganizował osiemnastkę na remisie i żeś mu taką bułę sprzedał, że <laughs>
Się nie poskładał.
on już się ciebie boi, jak w sklepie jesteś.
No bo to sprzedawca. I on mi za darmo daje wódkę.
Tak. <laughs> No i właśnie.
Dlatego jak ty mi kupujesz, to mówisz, że skierowanie od Mariuszka.
Skierowanie od Mary. Ej!
Ło, co ty robisz, idioto? O kurwa!
Dobra, wsteczny. I do przodu.
Wypadł stąd. Spierdalasz mi z drogi.
Co?
Spierdalasz mi z drogi.
<laughs> Tościk mi jeszcze został.
O, coś mi się tu stanęło.
Co?
A komuś pole chyba porobiłem.
Aha.
O.
Dobra, odstaw Ursusika i tyle.
Dobra.
O Jezus, widzowie, poczekajcie, bo jest tak tutaj biało, że nie wiem co. Muszę te kamerki zaraz zmienić.
Kurwa, co ty robisz, ty idioto?
Parkuję. A.
Dobra, kurwa.
A.
Jadę ustawić to.
Ale nie!
Jadę do pana Miesia.
Zostaw miecia, on śpi. Po wczorajszej imprezie.
Miesiu!
Tutaj dźwięk mi się nie nagrał, dlatego się pożegnam tutaj. Tutaj się tylko żegnałem, więc trzymajcie się i cześć.